Dzień dobry, dziś kilka słów na temat epilogu, który został dołączony do Pana Tadeusza już po śmierci poety. Jak wiemy, nie pasuje on do optymistycznego nastroju dzieła. Dotyczy bowiem genezy utworu oraz sytuacji polskiej emigracji. Poeta zwraca się do swoich rodaków, do emigrantów, mówiąc, że emigracja była złem koniecznym, ale jednak złem, że zachowują się w sposób niegodny wobec samych siebie, ale wynika to z faktu, że są w bardzo trudnej sytuacji. Z kraju dochodzą najgorsze wieści, brakuje jakiejkolwiek nadziei, otoczeni są ludźmi obcymi, często wrogo nastawionymi, zatem nie warto dziwić się, że uderzają sami w siebie nawzajem, że są bardzo nieufni. Potem tłumaczy, dlaczego nie opisał tej sytuacji aktualnej, czyli momentu tuż po powstaniu listopadowym, kiedy Polska leżała w, w grobie. Nie miał siły o tym pisać i dlatego uciekł w kraj lat dziecinnych, oczywiście w swoich wyobrażeniach, tworząc ten poemat. Wrócił do tej krainy, która jest niejako nieskażona e, niczym i e, tak, tak czysta e, jak pierwsza miłość. E, idealizuje oczywiście w ten sposób Litwę. Wyraża on również zdanie, że kiedyś Polska na pewno odzyska niepodległość, mężczyźni odłożą broń i będzie można przy kominku czytać takie poematy jak Pan Tadeusz. Porównuje on również Litwę za czasów swojego dzieciństwa do sytuacji w Paryżu. W kraju lat dziecinnych wszystko było piękne. Panowała miłość, bezpieczeństwo, poprawne, ciepłe, pełne lojalności i uczciwości relacje z bliskimi, a także ze służbą. W Paryżu natomiast ludzie są wyrachowani, podszyci hipokryzją, nielojalni wobec siebie, nawet wobec osób najbliższych. Tęskni zatem za Litwą. Na koniec wyraża pragnienie, że chciałby, aby kiedyś jego poemat czytany był przez ludzi prostych, żeby trafił pod strzechy i był rozumiany i podziwiany. Tyle na temat epilogu. Dziękuję za uwagę. Do zobaczenia w następnych filmikach.